Detektyw Kłos na tropie, problemy rozkopie i powie ci on, jak zebrać plon.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na naszym kanale Detektyw Kłos. Dzisiaj będziemy poruszać zagadnienie związane z kukurydzą. Kukurydza została zaatakowana przez szkodniki ziemne na widocznych zdjęciach. Jest to kukurydza, która została wysiana najprawdopodobniej po zbiorze mieszanki gorzowskiej lub po wczesnym zbiorze jęczmienia ozimego. Tutaj musimy wziąć pod uwagę dwa takie aspekty sprawy, ponieważ w mieszance gorzowskiej mogły najprawdopodobniej zimować szkodniki ziemne typu na przykład rolnica, a najprawdopodobniej gdzie mamy zaobserwowany tutaj ten system uszkodzeń, był spowodowany przez stonkę kukurydzianą, przez jej larwę. Kukurydza w fazie rozwojowej 4-6 liścia, łodygi łamiące się, korzenie podgryzione, larwy pełzające po roślinie i wyłamujące rośliny. Do pełnego obrazu brakuje nam informacji, z jakiego rejonu pochodzi nam ta plantacja, co było przed plonem i jakie było nawożenie zastosowane na danej uprawie. Oto nasi pierwsi podejrzani, larwa stonki kukurydzianej i larwa rolnicy. W załączonej tabeli mamy zawarte informacje, jak rozpoznać występowanie tych dwóch szkodników groźnych w uprawie kukurydzy. Uniknąć problemów ze szkodnikami w następnym sezonie, należy po zbiorze kukurydzy przystąpić do rozdrobienia resztek pożniwnych, aby uniemożliwić następnemu pokoleniu szkodników przezimowania do następnej wiosny, do następnego okresu wegetacyjnego. Ważnym elementem jest zastosowanie odpowiednich preparatów do zwalczania tych szkodników. Mamy do dyspozycji tutaj preparaty biologiczne, Bitera i na przykład typowo chemiczne, jeżeli by nam ta biologia gdzieś nie zadziałała. Do preparatów chemicznych możemy zaliczyć na przykład tutaj Inazumę, bardzo dobry preparat, który zwalcza nam te szkodniki i problemy <clears throat> związane z tymi szkodnikami.
Detektyw Kłos na tropie.